Bierz Magda stanik, bo ci cycki latają. <laughs>
Kurwa się spierdoliłem.
I da się odmienić w wiedźmy w ogóle, czy nie?
Ta, lewy musisz przytrzymać.
Puść mnie na nich, puść mnie, puść mnie na nich.
Kurwa!
No idźcie sobie stąd, kurwa.
<laughs> Kurwa, ja tu miałem plan. Teraz to już chuj.
A to nieźle, kurwa, jesteśmy skitrani, powiem tak.
<laughs>
Wy jesteście coś nienormalni chyba. <laughs> Kule.
Rutek, Rutek.
Oj, kurwa.
S jesteś, kurwa, leszczu.
<laughs> Gdybym ci tamten co chwilę nie napierdalał, to człowieku wisiałbym tu do końca gierki.
Ej, scrollem można kamerę regulować, dopiero odkryłem. Tylko że jest odwrócona.
What?
A te w ogóle można zmieniać.
Czemu nie mogę w ciebie rzucić?
Kurwa. <laughs>
<laughs> Nie mogę nic trafić.
O, kurwa, co to? A, to skocznie. Straszyłem się, kurwa.
Ujebana.
Oj kurwa, <laughs> chyba nie to miało być, co?
Zawiesiłem się, kurwa. Halo.
Tu jest szmata. Chodź tu.
Idę napierdalać szmatę.
<laughs> Gdzie ty jesteś już?
Nie ma mnie.
Dupę się pocałuj.
Zgubiłaś go!
No tu był pod spodem.
Ty! Co jest? Czemu kurwa?
O kurwa. <laughs> Peter Debeściak, nie no.
Coś ty
Ty, co tu się Co tam, kurwa, banan jest?
<laughs> Banan.
jest, kurwa. No co do chuja.
Ale te kuraki jakieś głupie są.
To zjebane, a nie głupie. Tu gdzieś jest skurwol.
Mogliby potauntować, a nie, kurwa.
O kurwa.
<laughs>
O pierdolony.
Co chłop zrobił? Co chłop robi?
<laughs> Tylko od Magdy słychać, jak się śmieje.
O kurwa! <laughs>
Ale jak ty to robisz?
Ej,
To jest kurwa.
można chyba HP przywracać. Jak są takie...
A, on z tego kół przeskakuje sobie, skurwysyn.
Jak są takie plusiki na mapie, nie? To chyba można by to zebrać, tak mi się wydaje. I są też źródełka many, że też to można zebrać.
Ja pierdolę. To jesteś kurwa brzydki.
Ty też.
Dzięki.
Spoko.
Oj. Co chcesz od tego taboreta?
No kurwa! Rutek, tu jest jakiś kurwa ping-pong. I tylko rataj nie robi kurwa. No. Co jest? Chłop się w szafkę zmienił. Pierdolił stąd.
O, hagi-wagi.
Kurwy syn mi rzucił. Nice.
Dobra, teraz ten kurwa Bakugan.
O, dobrze. Kurwa.
Ale dostał miśkiem w ryj.
No dostałem miśkiem.
A kto mi tego Hagiego Wagiego rzuca co chwilę?
Ja to nie wiem czy...
Ja ci pierwszego rzuciłem, a tu już takie o kurwa.
<laughs> No to Peter.
Chłopie, aż na taboreciku podskoczyłem ze strachu.
O.
O kurwa.
O, cześć Matełko. A teraz ty się kurwa popiszesz Rutkowski kurwa, jak szukasz.
Chłopie.
Ja nie szukam.
A jo, fakt, so, a no tak. O!
Pany kurwa.
<laughs>
Zmień się w coś, zmień się w coś na szybko.
Jest.
Oj chuj.
Nie dało rady już.
Ty kurwa maczesz.
To?
Ty kurwa, ślimak mi to popierdala, ty.
Ale to było zajebiste. Co tam skaczesz, klucha?
O.
Który to klucha teraz?
Ja słyszę, dobra.
Pytanie.
I na skałkę z powrotem. <laughs> O, jednak nie.
Ty, no czyli widzi. Obserwuje nas.
O kurwa.
O, było danger, kurwa.
<laughs> No było danger.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pita, danger było, słyszałeś?
Nie!
A nie wiem, gdzie ja byłem, stary, ja mam, kurwa...
Ty kurwa, trafiłem tu w coś. Peter, ono!
<laughs>
O!
Ale to tak komicznie wyglądało, bo przewróciłeś tą beczkę i poszedłeś sobie w pizdu.
Tu jesteś gdzieś.
Może w kurę się zamienił.
<laughs>
O!
Kur.
Kurwa.
Tak myślałem, że muszę to skitrać, kurwa.
<laughs> Ale zajebiste to było.
No dobra, miejscowa w chuj.
Kurwa, ty jebana, on jest brzydki jak ty. No kurwa mać, pojebie mnie zaraz. Do chuja, łap trąbkę.
O, Jezu, się popłakałam.
O kurwa! Jaka miejscowa?
Ale spierdala, ty. Ale spierdolił chłop.
Nie.
Ty, Peter, masz Hagiego Wagiego?
No.
No.
No kurwa, ty chuje gdzieś siedzą.
A nie...
Tak mnie brzuch ze śmiechu boli już.
O, kto tam pływa, kurwa, w wodzie?
O!
O, wyskoczył jak syrenka. Oj, znowu wpadł.
O.
O, Hagi Wagi do góry pojechał. A tam jest jakiś pimpek. A nie, lampkę zrzucił. Czemu zrzuciłeś lampkę? O, ktoś tu poleciał znowu.
Ty no kurwa pojebie mnie.
Ale dostał na ryja w tym nie Hagiego Wagiego.
Ale...
Ja to kurwa tyle ich dostałem, że to chuj. Ty, nie mam pojęcia, ten kurak jest za głupi na to. No.
Widzę twoje plecy.
O Jezu, się popłakałam.
Tak, tam napierdala plecy.
<laughs> Pierdolę was w dupę, idę stąd. Kurwa mać.
Brzuch boli już.
Zezwalaj, kurwa, szmulo jebana. O, no i cyk.
To się ona mi nigdy nie zdarzy. O, Peter się zmienił w to samo, co i ja widzę.
<laughs> Derek sprzedaje od razu.
Peter, I see you.
Nie. Na A pewnie. Nice. Wszystkich pięciu obiłam, nie?
Co?
Kto tak skacze i strzela?
Ja bym Ace'a zrobiła.
Magda?
A.
To co?
O nic.
Kurwa.
O jebany. No nie gadaj.
Antypek sprawia, że się człowiek nie poci.
<laughs> Nie.
<laughs> Tylko przeklikuje się jebany.
To żyje Kara. Oni
Ale ja jestem...
Chodź tu kurwa dzbanie.
Który z nas?
Nie wiem.
<laughs>
O.
A nawet kura nic nie pokazuje.
A to Filip tak się toczy?
Czuje.
No ta kurwa jest zjebana, ona kurwa nie wiem, ona sama nie ogarnia, co tu się dzieje.
O kurwa, spadłam z mapy.
Ale podniesie cię zaraz do w góry, wyjebiecie.
Mam 1 HP, nie? Kurwa, nie. AOE.
cofali się.
O.
Ten kurwa smród drugi też jest blisko.
Ja to przez pół mapy rzucam tymi <laughs> kurwa miśkami.
Chuja, lecisz jak Zorro.
<laughs>
Jakieś ciepło, zimno?
Nie no, 5 minut jeszcze.
Nie, no co ty? Gdzie? Ni chuja. Ja w poprzednim chciałem nie było. Nie ma kurwa.
Jak nie było, jak było?
Co to?
Nie, nie.
Nie było, chcieliśmy, nie było.
Nie było.
Było, było. Miśkami widocznie.
Nie było.
<laughs>
Poza tym jak miało być, jak leżałam pod nogami? Kurwa, no to ty...
To masz, zimno. <laughs>
No kurwa, nie.